Pozdrawiam widzów Motośladu, Bogusław Linda.
Suzuki Hayabusa. Hayabusa to taki, takie ptaszysko wędrowne, które mówią o tym, że to sokół wędrowny, który pikując osiąga trzysta kilometrów na godzinę. To najszybsze ptaszysko na świecie. Stąd też nazwa Hayabusa, bo tak mówi się o tym ptaku po japońsku. Po japońsku również zrobiony jest ten motocykl, jest bardzo perfekcyjny, jest fajnie zrobiony. Powiem jedno, najzabawniejsze w historii Hayabusy jest to, że ostatnio ograniczono mu prędkość elektronicznie właśnie do trzystu na godzinę. Kiedyś można było nim polecieć trochę szybciej, no ale teraz <laughs> chyba ze względów bezpieczeństwa ktoś pomyślał, trzysta wystarczy. Kiedy rozpędza się do większych prędkości, okazuje się, że ma dwieście trzynaście koni mechanicznych, to za sprawą doładowania dynamicznego może wtedy osiągać te prędkości bez specjalnego problemu. Nawet ptaki, które siedzą tutaj do nas, dookoła nas, zaczęły ćwierkać, jak zobaczyły brata sokoła wędrownego. No bo w końcu sokoła trzeba się bać, pewnie jakieś ptasie poruszenie się pojawiło. Poruszenie także wywołuje Hayabusa na drodze. Ludzie, którzy znają ten motocykl, wiedzą, że nie ma co przy nim podskakiwać. On naprawdę potrafi się zbierać z miejsca jak opętany. Do tego wszystkiego ma trzy tryby pracy silnika, trzy mapy zapłonu A, B i C. Kiedy uruchamiacie A, jest jak orkiestra symfoniczna. Wszystkie brzmienia, pełna moc, żadnych ograniczeń. Kiedy uruchamiacie tryb B, coś się zmienia, jest mniej agresywna. Natomiast kiedy uruchamiacie tryb C, jest trochę jak kwartet smyczkowy, wykwintny, delikatny i ten tryb jest znakomity do jazdy po e, mokrej jezdni. To bardzo fajna zaleta, bo ograniczacie moc, ograniczacie ryzyko uślizgu tylnego koła. To jest dobre, tym bardziej, że ten motocykl nie ma jeszcze kontroli trakcji, nie stosowano ich w Hayabusie. Natomiast zastosowano nowe hamulce. Hamulce Brembo, offsetowe hamulce, które zdaniem producentów powinny zwiększyć moc hamowania po tych niezbyt doskonałych wersjach, które w Hayabusie pojawiały się przedtem. Jeździłem tym motocyklem, hamulce mnie nie powalają, ale być może jestem rozpuszczony hamulcami B M-ki. Niemniej jednak jest lepiej, lepiej niż było. Do tego A B S nowej generacji, który ogarnia ten motocykl, daje radę zahamować, nie uślizgując przedniego koła. Chociaż powiem szczerze, przy dobrym dociążeniu przodu to hamowanie nie stanowiło specjalnego problemu, ani razu A B S mi się nie uruchomił, przynajmniej na suchej jezdni. W Hayabusie, jako motocyklu turystyczno-sportowym, zadbano też o to, żeby pasażerka czy pasażer nie czuli się niewygodnie, nie czuli się źle na tym motocyklu. To rzeczywiście jest prawdziwe siedzenie, chociaż przednie mocowania kufrów mogą się trochę wbijać w uda. Niemniej jednak, jeżeli ktoś usiądzie rozsądnie, tego problemu nie powinno być. dwadzieścia jeden litrów zbiornika paliwa to już jest taka ilość benzyny, która mo-, pozwala na przejechanie przynajmniej tych dwustu pięćdziesięciu kilometrów przy szybszej jeździe. Zatem zmusi Was do tego, żebyście się zatrzymali na stacji benzynowej i rozprostowali nogi, trochę podgięte jak w sportowym motocyklu.
To właściwie mądra zasada producentów motocykli, żeby robić to tak, żeby motocykl przejeżdżał tak dwieście do dwieście dwadzieścia kilometrów, no i potem chwila odpoczynku. Bardzo podoba mi się deska rozdzielcza tego motocykla, jako desce rozdzielczej można mówić. No tablica przyrządów lepiej. Znajdziecie na niej wszystko, co jest potrzebne, włącznie z wyświetlaczem biegów, który wbrew pozorom jest bardzo przydatny. Przy dłuższej jeździe szukacie tego siódmego biegu, bo skrzynia jest sześciobiegowa. Zaczynacie poszukiwania siódemki, kiedy szybko przyspieszacie. Oczywiście mówią wprawni motocykliści, że to jest niepotrzebne, ale dlaczegoż na przykład samochody wyścigowe i motocykle wyścigowe taki wyświetlacz mają? No właśnie po to, żeby nie grzebać. Dlatego naprawdę czytelnie, to jest bardzo ładnie rozwiązane. Czarne tarcze, porządne zegary, wszystko widać. Motocykl ma potężniaste wydechy. Jeżeli stoicie za nim, to widzicie wyraźnie, że ten silnik ma czym oddychać, bo te tysiąc trzysta czterdzieści centymetrów to naprawdę pojemność budząca grozę i rzeczywiście musi oddychać należycie. Nie są zbyt głośne, natomiast brzmią bardzo ładnie. Oczywiście ludzie, którzy jeżdżą tymi motocyklami, zapewne pomyślą o jakichś wydechach Akrapowicza albo innej firmy, ale ten wydech naprawdę daje radę. Z przodu bardzo fajne światła, zbójecki nieco wygląd, który sprawia, że wiecie, że macie do czynienia nie z małą dziecinką, tylko z konkretnym sprzętem. Pod kierownicą tam głęboko schowany jest amortyzator skrętu. Dobrze, że jest, chociaż pewnie puryści stwierdzą, że można założyć coś lepszego. Ale fajne jest to, że go nie widać. On tam gdzieś sobie pod spodem funkcjonuje i dba o to, żeby kierownica nie łapała shimy. Fajnych rzeczy, które też, na które zawsze zwracam uwagę, to wykończenie. Tutaj każdy detal jest dopracowany. Nie ma takich rzeczy, które są nieładnie zrobione. Na całej kierownicy widzicie cały osprzęt, każda śrubeczka jest wycyzelowana. Wszystko jest zadbane i bardzo miłe w dotyku i w wyglądzie. Zatem Hayabusa jak najbardziej tak, dla ludzi, którzy są doświadczonymi motocyklistami, dla ludzi, którzy potrafią wykorzystać jej potencjał, a potencjał jest naprawdę ogromny, no i dla ludzi, którzy uwielbiają dalekie podróże, czasami po drogach, na których nie trzeba się przejmować ograniczeniem prędkości. Tam pokażę wam, co znaczy Hayabusa.
Problemy z prawem jazdy zaczęły się od tego, kiedy ktoś zaczął w nich grzebać. Mówię o ustawodawcach, którzy stwierdzili, że trzeba coś pozmieniać, no bo jest za dobrze, jeśli jest poukładany świat. Z drugiej jednak strony ludzie bardzo młodzi, wsiadający na potężne motocykle, a też nie było najlepsze rozwiązanie. Ale ktoś próbował to ponaprawiać, ponaprawiać i zrobił z tego jeszcze większy bałagan niż był przedtem, ale najlepiej o tym opowie nam Artur, który siedzi w tym. On szkoli ludzi, którzy mają zdawać prawa jazdy, no i do tego wszystkiego przygląda się tej sytuacji chyba z niepokojem.
No, prawdę powiedziawszy, z bardzo dużym niepokojem, chociażby o czym świadczą statystyki, jeżeli chodzi o zdawalność egzaminów, która jest na poziomie kilku procent.
Ale czekaj, to może po prostu wymagania były na tyle duże, że byle trąba nie zda tego prawa jazdy, czy zrobili to tak wrednie, że tego się nie da zdać?
Znaczy, generalnie myślę, że <laughs> to drugie, tak? Jest to zrobione w ten sposób, że czynni motocykliści wsiadający na motocykle nie są w stanie zrobić tych elementów ćwiczebnych, które są na egzaminie, co dopiero mówić o ludziach, którzy przeszli dwadzieścia godzin kursu szkolenia, więc to jest po prostu w tej chwili dramat. <clears throat>
Ale co masz na myśli? Jakie są elementy tego egzaminu? Bo to też warto powiedzieć.
Mamy tak, generalnie cały egzamin, jeżeli chodzi o sferę praktyczną, uległ zmianie. Mamy elementy takie jak szybki slalom z prędkością minimalną trzydzieści kilometrów na godzinę, mamy najazd na przeszkodę z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, mamy wolny slalom, gdzie są rozstawione bramki praktycznie nie do przejścia geometrycznie dla motocykla, który jest ustalony jako <clears throat> motocykl egzaminacyjny. Mamy ósemkę przysłowiową, która jest ograniczona prostokątem w tej chwili. Jeżeli ktoś nie jest w stanie dobrać odpowiednio kąta natarcia, to nie jest w stanie tego slalomu przejechać. Także generalnie zmieniły się wszystkie ćwiczenia egzaminacyjne.
Ale stary, to mi trochę jakimś takim cyrkiem zaczyna pachnieć, ekwilibrystyką cyrkową.
No bo tak jest. Tak jest. To nie są ćwiczenia egzaminacyjne, tylko to są ćwiczenia cyrkowe tak naprawdę. Ja na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że ja uczę cyrkowców. Jeżeli ustawodawca założył, że te ćwiczenia mają za zadanie zweryfikować umiejętności kandydata na kierowcę kategorii A, to moim zdaniem jest w błędzie i odniesie skutek wręcz przeciwny z tego względu, że jeżeli zakładamy, iż młodzi ludzie, którzy <clears throat> dosiadali motocykle według starych zasad egzaminacyjnych, wyjeżdżali na ulicę po dwudziestu godzinach z pewnego rodzaju respektem, tak, i e, czuli pewnego rodzaju taki, taki niedosyt związany z tą nauką, to w tej chwili po tego typu ćwiczeniach będą uważali, że są kozakami tak naprawdę i zaczną wyczyniać na ulicy takie dziwne rzeczy, że no, niestety historia nam pokaże najbliższa, co, co, co te egzaminy zmieniły tak naprawdę. Jest, jest jeszcze jeden problem, o którym się nie mówi, a moim zdaniem jest to problem bardzo poważny, ponieważ dwa ćwiczenia, które wymagają minimalnej prędkości, czyli slalom z prędkością trzydziestu kilometrów na godzinę, która jest minimalną prędkością, z jaką ten slalom można pokonać, i ominięcie przeszkody z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, nie zakładają e, Poprawki na warunki pogodowe, czyli tak naprawdę jeżeli organizacja typu Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego egzaminuje niezgodnie z przepisami ruchu drogowego, bo w artykule dziewiętnastym Kodeksu Ruchu Drogowego, czyli Dziennik Ustaw sto osiem, jest jasno sprecyzowane w punkcie pierwszym, że prędkość ma być dostosowana do warunków panujących na drodze. Ja sobie nie wyobrażam w strugach ulewnego deszczu na przykład zrobienie slalomu przy prędkości trzydziestu kilometrów na godzinę, gdzie słupki mamy rozstawione siedem metrów, tak? Bo to, to po prostu stwarza zagrożenie w ruchu drogowym. I, e, i no moim zdaniem generalnie jeżeli mamy do czynienia z czymś, co ma pomóc w bezpieczeństwie ruchu drogowego, nie może stać w przeciwieństwie z ustawą Prawo o ruchu drogowym. Zakładamy, iż młodzi ludzie, którzy <clears throat> dosiadali motocykle według starych zasad egzaminacyjnych, wyjeżdżali na ulicę po dwudziestu godzinach z pewnego rodzaju respektem, tak, i e, czuli pewnego rodzaju taki, taki niedosyt związany z tą nauką, to w tej chwili po tego typu ćwiczeniach będą uważali, że są kozakami tak naprawdę i zaczną wyczyniać na ulicy takie dziwne rzeczy, że no, niestety historia nam pokaże najbliższa, co, co, co te egzaminy zmieniły tak naprawdę.
No dobrze, a teraz jak jest z egzaminami na skutery na przykład? No bo to już stał się problem poważny.
Znaczy egzaminów na skutery na dzień dzisiejszy praktycznie nie przeprowadza się ze względu na to, że ustawodawca zapomniał o tym, aby sprecyzować odpowiednio uprawnienia na kategorię A M, jak również na kategorię A dwa. Nie wiem, czy wiesz, ale w Polsce na dzień dzisiejszy według świetle, według litery prawa nie ma ani jednego instruktora, który może uczyć na kategorię A M i na kategorię A dwa. Czyli ludzie...
Dobra, to zatrzymajmy się. A M to są pojazdy do pięćdziesięciu centymetrów, a A dwa?
Tak jest. A dwa to są pojazdy powyżej stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych i o mocy do trzydziestu pięciu kilowatów, czyli według nowej ustawy dla ludzi, którzy ukończyli osiemnasty rok życia, jako pierwszy motocykl, ale jednocześnie założenie jest takie, że aby uzyskać kategorię A, musimy mieć ukończone dwadzieścia cztery lata bądź posiadać prawo jazdy kategorii A dwa przez lat dwa. Natomiast ponieważ na dzień dzisiejszy w Polsce nie ma ani jednego instruktora, który może uczyć na A dwa i ani jednego ośrodka szkolenia kierowców, który może takie prawo jazdy przeprowadzić, to zaczyna się robić sytuacja absurdalna, bo ludzie tylko w wieku dwudziestu czterech lat mogą dosiąść motocykla. I mamy sytuację taką, że przedział wiekowy od osiemnastu do dwudziestu czterech jest w ogóle niepokryty prawem jazdy na dzień dzisiejszy. Ja nie wiem,
No to pięknie. No to jednym słowem teraz szanse na prawo jazdy mają ludzie mający ponad dwadzieścia cztery lata, ekwilibryści cyrkowi. No i co jeszcze?
no generalnie tak naprawdę nie wiem, nie wiem co...
Ja zdawałem prawo jazdy na niewielkim motocyklu, to było kupę lat temu. Teraz z tego co widziałem, sześćsetka to jest norma.
Tak, to jest, w tej chwili jest to motocykl Suzuki Gladius akurat w Warszawie.
To jest motocykl o klasy pojemności sześćset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych w układzie dwucylindrowym V. E, moc tego motocykla to jest siedemdziesiąt osiem koni, moment obrotowy to jest sześćdziesiąt dziewięć niutonometrów momentu. E, w mojej ocenie, jako, jako osoby, która uczy od wielu lat, e, to jest absurd, dlatego że ustawodawca następnym błędem, który założył, jest to, żeby na pierwszej godzinie wsadzać człowieka na tak duży motocykl.
Przy temu wyrwie spod siedzenia.
To jest, to jest, tak, to jest, to jest zabójstwo wręcz, bo, bo no, to nie jest motocykl na pierwsze zajęcia. Można szkolić na zasadzie przejścia przez klasy pojemności i w ostatniej fazie dawać taki motocykl. Ja osobiście boję się szkolić ludzi na tych motocyklach. Taka jest prawda.
No tak, facet ci startuje spod ręki i już go tyle widziałeś. Za chwilę jest w Pułtusku.
To jest tak, Olek, ja widziałem różne rzeczy szkoląc ludzi u siebie na placu i widziałem, co ludzie potrafią wyprawiać na motocyklach rzędu sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych i jedenaście koni. I nie chciałbym tego zobaczyć na motocyklu sześćset pięćdziesiąt centymetrów i osiemdziesiąt prawie koni.
I tak wyglądają realia, jak chodzi o zdawanie prawa jazdy. Bardzo ci dziękuję, bracie, za to, że chciałeś parę słów gorzkich powiedzieć. Proponuję ustawodawcom, żeby wprowadzili jeszcze do egzaminu następujące ewolucje. Jazda tyłem do kierownicy, stopi, ewentualnie uślizg boczny tylnym kołem, taki, że jedzie się już wtedy tyłem do przodu, no i ewentualnie jeszcze jazda bokiem, bądź wszelkie inne formy woltyżerki przeniesione do jazdy na motocyklach. Życzę powodzenia i dobrej zabawy zdającym egzaminy. Lechu, witaj w ogóle na początku.
Witam.
Lechu, jesteś w tej branży masę lat, grzebiesz w motocyklach, do tego wszystkiego prowadzisz no chyba najlepsze w Polsce pismo customowe, powiem, że najlepsze.
No, przez skromność wrodzoną nie zaprzeczę.
<laughs> Skąd bierzesz sprzęty, które u ciebie się pojawiają? Czy w Polsce jest dużo ludzi, którzy robią genialne motocykle, czy raczej korzystasz z tego, co przyjeżdża ze świata?
W Polsce jest dużo ludzi i zawsze dużo ludzi było, tylko to było tak bardzo undergroundowo i tak bardzo po partyzancku i bardzo dla siebie. Od czasu, jak żeśmy tą, z tą gazetą ruszyli, to jesteśmy takim katalizatorem, który to wszystko napędza. Organizujemy, jak wiesz, imprezy z cyklu, znaczy pod tytułem Mistrzostwa Polski w budowie motocykli customowych, które w Katowicach była pierwsza od trzech lat chyba, o ile mnie pamięć nie myli, robimy to w Poznaniu w ramach Motor Show.
Były w Katowicach, chyba była taka wielka impreza.
I też od kilku lat ta nasza impreza jest częścią składową większej całości, mianowicie takich mistrzostw, które się nazywają V cztery od Układu Wyszehradzkiego. Są to mistrzostwa customowe Europy Wschodniej, czyli Polska, Czechy, Słowacja i Węgry.
Ale jest potencjał w narodzie, potrafią robić piękne sprzęty.
Jak najbardziej, chociaż powiem Ci, że cały ten customizing jest w swoim takim charakterze bardzo podobny do tego, co się dzieje w świecie mody. Tak samo jak, tak samo jak nie zobaczysz na ulicy kobiety ubranej w kreację tam od jakichś wielkich, wielkich tych kreatorów modu, to, to i, i, tu jest, i tu jest podobnie.
No, bo to są showbajki, bo to są showbajki.
I tak samo podobne są eventy, tak samo trzeba bywać, tak samo jest to niszowe towarzystwo.
A dzięki temu, że jest niszowe, no to jest bardzo sympatycznie.
Ale chcę przez to powiedzieć, że e, ludzie chcą mieć coś ładnego w domu na zasadzie dobrego obrazu.
Znaczy, chcę przez to, to znaczy, może skończymy, chcę przez to powiedzieć, że w takich właśnie towarzystwach, gdzie, gdzie te współzawodnictwo, nazwijmy to, odbywa się uznaniowo, tak?
No, no.
To nie jest wyścig, gdzie kto jest pierwszy, kto jest drugi, od razu widać, tylko to jest sztuka. A sztukę trudno jest ocenić, jak to nazwać, no, no wiesz, o co chodzi.
No trudno zrobić piątkę, czwórkę, trójkę.
I w związku z tym najtrudniej jest wyrobić sobie nazwisko. Jak już sobie to nazwisko wyrobisz, to już za sam fakt, że jesteś, zbierasz nagrody.
Lech Wangin, człowiek, który zna się na customach, wie wszystko na temat tego sprzętu, nawet jest w stanie ocenić, choć mówi, że nie zajmuje się tym chętnie i to ciężkie do ocenienia, ale jest w stanie odróżnić coś strasznego od czegoś, co jest generalnie choinką. A powiedz mi jeszcze jedno. Był taki moment, czy on jeszcze trwa, bo pytam cię jako znawcę tematu. Moment, Japończycy zaczęli robić takie old schoole. Czy mistrzostwo, prawda?
Mistrzostwo świata. Oni są bardziej amerykańscy od Amerykanów.
Istne szaleństwo.
To jest tak, że jak oni się za coś wezmą, to to jest perfekcyjne. I powiem ci, że kiedyś właśnie przeglądając pismo y, takie customowe japońskie, to jak otwierałeś kartki, to czułeś, jak wieje wiatr. I widziałem tam zdjęcie motocykla, który Harley'a, który tak na, na pierwszy, drugi i nawet trzeci rzut oka wyglądał jak fabryczny lowrider z siedemdziesiątego tam powiedzmy siódmego roku. Dopiero nawet bie, bieżnik opon i tak dalej. Dopiero jak mu się przyjrzałem na piąty rzut oka, wyraźnie zauważyłem, że tam jest silnik Twin Cam, czyli był to zupełnie współczesny motocykl, zrobiony tak, jakby wyjechał z fabryki w siedemdziesiątym siódmym roku, nie do odróżnienia.
Tak, oni są genialni. I ta moda troszkę zahaczyła o Polskę. Też był taki moment, kiedy ludzie robili podobne sprzęty. Chociaż, no nie ukrywam, że tym japońskim nie dorównywały, ale pewnie kiedyś ich przeskoczymy.
No, Japończycy są... Ich siła polega na tym, że oni mają w sobie cały czas tą, tą jak to nazwać, samurajską krew, czyli również sztuki wytwarzania, mimo że to jest kraj bardzo nowoczesny i stechnologizowany, to tam jednak sztuka rzemiosła nie zaginęła. U nas, dokładnie, u nas koła angielskie czy tego typu maszyny raczej się importuje, bo już ciężko jest tego znaleźć w kraju, ciężko jest też znaleźć fachowców, którzy potrafią tego użyć, potrafią spawać i tak dalej.
No miecze robią genialne. Tego użyć.
A to bierze się stąd, że w czasach, kiedy na przykład my byliśmy młodzi albo y, trochę młodsi od nas byli młodzi, to nie było popularne nauka zawodu, jakiegoś takiego powiedzmy sobie rzemieślniczego, bo z czym to się skojarzyło? Kojarzyło się z tym, że pójdziesz do fabryki, będziesz toczył tuleje.
Ślusarz, rzemiecha.
A jakby wtedy były programy typu O C C, to każdy by wiedział, że jak się nauczy spawać, toczyć i tak dalej, to będzie miał statut gwiazdy rocka, tak?
Dokładnie.
No właśnie.
Lechu, dzięki ci bardzo. Naprawdę miłe to spotkanie.
Cieszę się bardzo, że istnieją jeszcze i gazety, i jeszcze programy, które traktują o motocyklach, o pięknych sprzętach, które niczym piękne ptaki czasami przemykają przez jezdnię, a czasami stoją po prostu w salonach, żeby cieszyć oczy ludzi, którzy traktują je jak dzieła sztuki, bo tak trzeba traktować motocykle customowe. Podobno świat należy do twardzieli, czyli do ludzi, którzy kupują sobie litry, tysiąc trzysta, szaleją na drogach, stawianie na gumie to jest podstawowe zajęcie, bo to podobno dodaje mocy człowiekowi. <clears throat> Są ludzie, którzy mówią niekoniecznie szybko i stosują starą, mądrą zasadę. Cisze jedziesz, dalsze zajedziesz. To jest bardzo słuszne podejście do sprawy. Witam ludzi, którzy jeżdżą na... To właśnie sami powiedzcie, na czym jeździcie.
Na dwieście pięćdziesiątkach C B R-kach.
A dlaczego akurat na nich?
Mm, Powodów jest tak naprawdę wiele. Po pierwsze są to przystępne cenowo motocykle, lekkie, proste mm, do nauki jazdy, a przy okazji dają dosyć dużo emocji.
No pewnie. Dobra, a ile osób jest już w tej chwili w ekipie?
O, już w tej chwili na forum mamy chyba około siedemdziesięciu ośmiu osób zarejestrowanych.
Ale to są głównie gadacze, czy to są też właściciele tych motocykli?
E, większość z nich to właściciele tak naprawdę, więc...
Czyli resztę tych ludzi możecie uznać za ludzi, którzy jeszcze nie wiedzą, co czynią, nie kupując tych motocykli.
<laughs> Dokładnie. <laughs>
No ale pewnie niedługo się przekonają i dołączą. To może przy okazji podaj adres strony.
C B R dwieście pięćdziesiąt R kropka org kropka p l.
Stało się zadość sprawiedliwości. No to teraz do konkretów. Czy to, że jesteście w takiej grupie, kończy się tylko tym, że siedzicie sobie na stronie i klepiecie jakieś bardzo ciekawe teksty, a ja to dzisiaj przedmuchałem gaźnik, a ja to dzisiaj wtrysk naprawiłem, czy cokolwiek by to nie było, czy po prostu jeździcie razem często?
Nie no, zawsze się umawiamy jakoś, w ty-, próbujemy przynajmniej w tygodniu bądź też w weekend na jakąś dłuższą wycieczkę, w tygodniu ewentualnie na polatanie po Warszawie, e, bądź też się wybieramy na jakieś dłuższe wyjazdy, czy też wycieczki na tor.
Wiesz co, ale zauważyłem jedną rzecz, właśnie na tor. Zaraz, zaraz do tego wrócimy. Zauważyłem, że masa dziewczyn jest w, w waszym, na waszej stronie, czy w waszym klubie, jak to nazwać?
No, e, myślę, że jest to...
Formalnie klubem jeszcze nie jesteśmy, jesteśmy na razie forum.
Jeszcze nie jesteśmy klubem, tak. Na razie jesteśmy forum, ale
Ale nie, posłuchajcie, bo, bo klub, klub, klub to jest takie, powiedziałbym w ten sposób, klub to jest takie miejsce, gdzie spotykają się fajni ludzie po to, żeby było wesele i łatwiej, jeżeli pozwolicie, że tak powiem. I wcale nie musi być rejestrowany, po prostu klubem nazywa się to dla świętego spokoju. Stowarzyszenie wymaga już jakichś kwitów, papierów. Klub, nie wiem, strona może.
To, że są fajni ludzie, powoduje to, że w ogóle jeszcze funkcjonujemy, tak? No bo generalnie e, całe forum nasze polega na tym, że to nie są tylko ludzie wirtualni, którzy sobie gdzieś tam są, tylko my się faktycznie spotykamy i tylko na tym polega wartość tego całego zbioru osób, tak? Bo e, samo jeżdżenie jest fajne, owszem, dwieście pięćdziesiąt jest sympatyczna, prosta w prowadzeniu, ale to właściwie dopiero zespół powoduje to, że chcemy się spotkać, chcemy ze sobą pogadać i spędzić te parę chwil na przykład na obróbce zdjęć, które czasami zrobimy na jakimś spotkaniu.
Dobra, ale anarchii nie ma, rozumiem, że jest jakaś dyrekcja.
Założyciela.
O, ojciec założyciel?
Kuba jest naszym ojcem
Kuba!
Tak, ja jestem teoretycznie ojcem założycielem, matka chrzestna niestety dzisiaj jest nieobecna, bo skąd się wziął w ogóle całe forum?
założycielem.
Na jednym z portali całkowicie niezwiązanych z motocyklami rozpoczął się wątek, co kupić na pierwszy motocykl. Czy Kawasaki Ninja, czy C B R dwieście pięćdziesiąt R. I tak naprawdę z, z tej grupy, która tam się wypowiadała, cztery albo pięć osób kupiło te C B R-ki i to była tak podstawowa, że tak powiem, grupa założycielska, która jako pierwsza zaczęła się wypowiadać na forum, które założyliśmy.
I rozumiem, że <clears throat> masz jakieś tam drobne tendencje do tego, żeby porządzić.
Staram się takich tendencji nie mieć.
Ale to prawda, to prawda.
No dobra, rządzi.
Nie, nie rządzi. Generalnie y, mamy na tyle fajny zespół, że wszyscy trzymają zasady, które nie są napisane jednoznacznie.
Czekajcie, ale to chcecie przez to powiedzieć, że wasz motocykl, ta C B R ka, to jest motocykl, który tak cedzi ludzi, że kupują je tylko fajni ludzie?
Nie, ja uważam, że kupuje go każdy rozsądny człowiek, który na początku chce się nauczyć dobrze jeździć. Ale dodam jeszcze, że poza tym, że się, że się spotykamy, że razem jeździmy, czerpiemy też doświadczenia nawzajem. Ja na przykład jestem na forum od listopada, kiedy, kiedy w ogóle kupiłam motocykl, kiedy, kiedy zdałam prawko i na początku no, nie miałam zbyt dużej wiedzy i koledzy bardzo chętnie wymieniają się doświadczeniami, koleżanki również jak najbardziej, począwszy od kwestii związanych z, z jaki, jaki mam kupić smar do, do łańcucha, jakie opony wymienić.
No wiesz, no, koledzy bardzo chętnie. No dobra, to jaki smar kupujesz?
No na przykład teraz kupiłam wczoraj Castrola.
Ale dlaczego?
To nie jest żaden, żaden, żadna reklama.
Nie, możesz sobie reklamować, ale powiedz, dlaczego akurat Castrola, bo jakie ma właściwości?
Wiesz co, jest dobrze się lepi, był wymieniany jako jeden z trzech najlepszych przez kolegów, więc y, uwierzyłam im na, na, w ciemno na słowo i zajechałam, kupiłam po prostu.
Tylne koło w miarę czyste?
<laughs> Raczej nie.
No właśnie. Nie, ale to, to świadczy o tym, że się sobie pomagacie, bo a czy była taka sytuacja w waszym, na waszym forum, że kogoś wylaliście za niegrzeczne prowadzenie się?
Chyba jeszcze się nie zdarzyło, żebyśmy kogoś wylali. <laughs>
Nie, ale nikt nie podpadł tak bardzo, żeby powiedzieć mu, stary, wiesz co, może ty lepiej nie przyjeżdżaj na te nasze spotkania.
Było, było blisko do tego, ale udało się człowieka okiełznać. Czyli mieliśmy takiego pana, który, Ancymona, tak, gagatka, który zaczął się trochę szarogęsić u nas. Natomiast dostał parę cierpkich słów, no nie mówię, że inaczej było. Natomiast generalnie udało się go tak, spacyfikować, może delikatnie.
Okiełznać.
To jest człowiek, który ma wieloletnie doświadczenie i nie jeździ na C B R C. Bo
A czym jeździ?
na Suzuki, na tysiąc Suzuki tysiąc czterysta.
Jak śmiał się wypowiadać na waszym forum i to jeszcze mało elegancko. No dobrze, to teraz tak, żeby dostać się do was, czy koniecznie trzeba mieć C B R-kę, czy po prostu może tam wejść na forum, każdy człowiek pogadać i przekonać się do tego, żeby kupić C B R?
Zapraszamy każdego. Mamy na forum około chyba dziesięciu użytkowników, którzy, którzy jeżdżą na innych sprzętach.
I zapraszamy każdego, kto chce, kto chce z nami porozmawiać, po, umówić się na wspólną jazdę.
Hmm.
Forum jest otwarte.
Dobra, a czy poczuliście kiedyś od tych takich e, zawziętych motocyklistów, którzy uważają, że poniżej litra to nie ma co, jakiś taki element mm, ironii?
No ja się osobiście nie spotkałam chyba. Najczęściej jest e, wrażenie pozytywne, że o fajnie, dziewczyna na motorze, tam raczej rzadko się zwraca uwagę na to, czy to już jest dwieście pięćdziesiąt czy sześćset.
Ja ci powiem, ta C B R to wygląda, jakby tam z litra miała pod machą, <laughs> także bez, bez problemu.
Jedna czwarta tego litra, także nie ma to tamto. To jest jedna czwarta silnika z, z Fireblade'a.
Czyli jak jedziecie we czwórkę, to to jest R jeden.
To jest, to jest wtedy ogień.
Dobra, kochani, strasznie fajni z was ludzie, bardzo sympatyczni. Cieszę się bardzo, że tacy ludzie jeżdżą na motocyklach. Był taki czas, kiedy zakup nowego motocykla, czy motocykla, powiedzmy, który już był, miał jakąś klasę, był bardzo poważnym problemem. W tej chwili cieszy mnie bardzo to, że kupa ludzi wsiada na motocykle, uczy się jeździć, no i potem być może, chociaż nie wiem, czy to ma sens, zmieni na coś większego, coś mocniejszego, ale raczej chyba nie ma sensu.
Nie, na razie zdecydowanie przez najbliższe dwa lata zupełnie wykluczam zmianę na, na coś większego.
No dobra, to mam do ciebie pytanie na, na koniec. Co będzie, jak oni wszyscy dorosną, wszyscy kupią litry, co będzie z tym forum C B R-ki?
E, Forum na pewno pozostanie, tak? Bo jesteśmy przede wszystkim grupą osób i nas już parę osób z naszego forum przesiadło się na cięższe motocykle, a zostali na forum. Także to forum to tak naprawdę bardziej idea niż to, że wymagane jest posiadanie seberki, o czym świadczy właśnie fakt, że na przykład mamy na forum Dragstara, Suzuki, Bandita i te osoby z nami jeżdżą.
Ale nie nazywałbym tego forum czymś na kształt przedszkola motocyklowego, bo wy naprawdę jeździcie, dajecie radę. W związku z tym być może dzięki wam ci ludzie, którzy myślą, na czym zacząć jeździć, przyjdą do was, nauczą się jeździć, stworzą fora, do których część was przejdzie, na przykład for, forum R jeden na przykład.
Znaczy ja powiem tak, że generalnie dwieście pięćdziesiąt w wypadku Cebry to jest fajny motocykl na początek dla osób, które mają trochę dyszel w głowie, bo
Przepraszam, gdybyś zechciał na ludzkie przetłumaczyć.
no olej w głowie, myślą rozsądnie, bo generalnie można kupić coś większego i oszukiwać, że się nie będzie odwijało, ale wszyscy wiedzą, że to jest bzdura. Każdy z nas wie, gdzie jest odcięcie.
Pani, bardzo wam dziękuję, że zechcieliście tak licznie przyjechać, tak z super ekipą. I jak się witałem z całą grupą, która tutaj przyjechała, to naprawdę macie potwornego farta, że tak fajnych ludzi zebraliście. Trzymajcie się i rozwijajcie się jak najbardziej. I powiem jedno. Zaglądajcie na tę stronę, uczcie się jeździć razem z nimi, uczcie się dobierać smary do łańcuchów, wiele innych rzeczy, które wam tam podpowiedzą bardzo szybko. Bo żeby zacząć, no to trzeba czegoś się dowiedzieć. Oczywiście o ile wam się uda zdać te diabelskie prawa jazdy, które w tej chwili nastały. Ale trzymamy, trzymamy za was kciuki. Dzięki serdeczne.
Dzięki.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki, że do nas wpadłeś.
Dziękujemy bardzo.
No właśnie, zobaczycie w Motośladzie, jak hartowała się stal, to chciałem powiedzieć.